Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Przymierzam się powoli do zmiany oleju w Maździe, być może też w Hondzie teraz przed zimą. W Maździe muszę, bo zrobiła już 8000 km w jeździe miejskiej i Mazda i Honda jeździ w tym momencie na tym samym oleju, czyli na znienawidzonym Castrolu Magnatec Start Stop 5W30 API SN. Przypomnę tylko, że Mazda leje API SL, czyli gorszy olej. Mazda, ten oryginalny olej, jeśli chodzi o 5W30, który chyba robi total dla Mazdy. Więc tak naprawdę ten olej ma lepsze właściwości od tego, co jeździ Mazda. No ale ponoć syf i dziadostwo, silnik sklejony potem ma być, pod korkiem ma być masło i na klawiaturze. Oczywiście ja nie będę ściągał pokrywy zaworów, no ale weźmiemy latareczkę i zaglądniemy teraz po 8000 do Mazdy, no i do Hondy. Honda zrobiła 6000 kilometrów na tym niby dziadostwie. Zmierzymy może przy okazji poziom oleju. Nie robiłem absolutnie żadnej dolewki, oczywiście musicie mi wierzyć. Czyli popatrzymy, jaki jest stan oleju w tym momencie po 8000 km jazdy miejskiej. To, ile oleju było wlane, no to zawsze, jak wiecie, leję po górny znak, czasami milimetr ponad górny znak, tak mniej więcej wychodzi, jak wlejemy 4, powiedzmy 3, 4,4 litra oleju. Czy coś tu widać? No widać tam klawiaturę. No i tak wygląda to. Coś kamera nie chce ostrzyć. Tak wygląda to masło. Teraz chyba wyostrzyła na wałku. Na dół nie, na dole nie chce mi chwycić ostrości. No ale przyznacie chyba, że masła tu nie widać. Na dnie tam widać olej. Dobra. No to teraz poziom oleju. Mazda stoi w garażu całą noc, więc na pewno wszystko ściekło na sam dół. Auto jest totalnie zimne. Wezmę jakiś papier.
No i taki stan. Tak jak mówiłem, zero ściemy, czyli pod górnym znakiem jakieś 3 mm. Wycieramy. I drugi pomiar z wytartym bagnetem. I to samo. Czyli tyle Mazda wzięła oleju przez 8000 km po mieście. No jakieś 3 mm, może nawet 4 ubyło. Czyli to podejrzewam będzie jakieś 200 ml na pewno. Przypomnę, że Mazda bierze tyle oleju od nowości. I przypomnę też, że przebieg jest autentyczny. Natomiast na samym początku Mazda jeździła na oleju oryginalnym mazdowskim i też brała olej, to wam pokazywałem, żeby nie było, że bierze dlatego, że jest Castrol. No to idziemy szukać masła w Hondzie. 6000 km. Wszędzie te liście. Gdzie człowiek nie popatrzy, to jakiś liść. No to wszystko trzeba sprzątać, no bo przecież to leci w dół i gnije. Dobra, no to wykręcamy, gdzie moja latareczka. Dawno tu nie zaglądałem. No i szukamy masła. Tak wygląda Castrol po 6000 km w Hondzie. Natomiast co do poziomu w Hondzie, tutaj muszę się przyznać, że dolałem 100 ml jakiś miesiąc temu. Dolałem, ponieważ wszyscy piszą, że w Hondzie trzeba bardzo pilnować górnego poziomu. A ubyło moim zdaniem, nie wiem, ze dwa, niecałe chyba dwa diamenciki, to było około 100 ml. Także jak dolałem oleju, no to znowu był poziom pogórny znak. No i tak też teraz jest. Wszystko wypełnione, nawet ciut więcej, ale auto stoi trochę krzywo. Dzięki, trzymajcie się.